Witam wszystkich. Jakie jedzenie należy zapakować do plecaka ewakuacyjnego, ratunkowego, tak zwanego boba, przeznaczonego na 72 godziny? Przedstawię tutaj dzisiaj moją koncepcję. Nie każdy musi się z nią zgadzać, ale może jakaś inspiracja dla innych osób będzie. To, co ewentualnie ja bym do takiego plecaka włożył. Oczywiście widziałem setki, jak może nawet nie z 1000 takich plecaków. Zazwyczaj były one na maksa wypełnione sprzętem. Albo były bez wody i jedzenia, albo były jakieś takie, powiedzmy, śmieszne ilości w stylu mała butelka półlitrowa wody i jakieś tam kilka batoników i to wszystko. Niektóre osoby twierdziły, że po prostu jak będą mieli zamiar skorzystać z tego plecaka, to po prostu sobie takie jedzenie i wodę dopakują, a niektórzy twierdzili, że po prostu zdobędą w terenie. No nie na tym ma polegać właśnie przygotowanie takiego plecaka. Raczej to wszystko, to co powinniśmy mieć, powinno być już spakowane w takim plecaku od razu i gotowe do użycia. Czyli bierzemy plecak i mamy 100% pewności, że mamy tam wszystko zapakowane. A nie zapewne będziemy w jakiejś stresowej sytuacji, zapomnimy coś zapakować. W zasadzie może nie być nawet czasu na szukanie różnego jedzenia, aby zapakować do takiego plecaka, więc należy mieć to zapakowane od razu, łącznie ze sprzętem. Oczywiście jeśli chodzi o wodę, to wiadomo, jest ona ciężka. Na 3 dni wody raczej mało kto będzie chciał nosić, ale takie według mnie minimum to powinny być 2 litry, ewentualnie 3 litry. Reszta oczywiście będzie do zdobycia w terenie. Jeśli chodzi o jedzenie, to na pewno nie należy tego omijać, chociaż wiadomo, że najważniejsza jest woda, ale jedzenie też. Najlepiej mieć jedzenie z długą datą terminu przydatności, no chyba że dodamy po prostu z krótszą datą i będziemy częściej sprawdzać w plecaku, czy nam się coś nie przeterminowuje i ewentualnie jak już przed końcem będzie terminu, to wymienimy to na nowe. Oczywiście jest kilka rozwiązań długoterminowych, nie zawsze one są nawet tanie, ale niektóre Są nawet tanie. Oczywiście jeśli chodzi o jedzenie, to nie wkładamy tutaj nic, co wymaga przechowywania w lodówce, no bo nam się zepsuje. Najlepiej jakbyśmy tutaj zapakowali jedzenie w lekkich opakowaniach niż w cięższych. No bo wiadomo, chcemy raczej mieć lżej niż ciężej. Co ja bym odradzał pakować do takiego plecaka, jeśli chodzi o jedzenie? Na pewno w pierwszej kolejności możemy zapomnieć o daniach w słoikach lub ewentualnie nawet i w puszkach. Jedno może się nam potłuc, drugie jest ciężkie, to pierwsze zresztą też, to zdecydowanie takie coś pomijamy. Z drugiej strony odradzam też pakowania dań liofilizowanych. No to oczywiście jest to lekkie, dobre, drogie, ale niestety wymaga przygotowania, czasu i wody. A wodę to zdecydowanie wolałbym przeznaczyć do picia niż do przygotowania posiłku. Więc raczej jak dla mnie ta druga opcja też odpada. Oczywiście są takie dania w lekkich opakowaniach foliowych. Nie są może one zbyt długo, jeśli chodzi o termin przydatności, ale jak ktoś będzie sprawdzał powiedzmy raz na pół roku lub raz na rok, no to takie dania może sobie wymienić na coś nowszego. Chociaż oczywiście jak się popatrzy na takie plecaki przygotowane przez powiedzmy Amerykanów, to oni tam mają naprawdę duży zasób takich dań w lekkich opakowaniach. No w Polsce niestety widzę, że te opakowania raczej niezbyt dużo firm takie produkuje. Raczej królują głównie słoiki i puszki. Ale oczywiście takie dania też da się znaleźć, bo takie niedługo za chwileczkę pokażę. Takie dania też powinny być z możliwością zjedzenia ich na zimno. Chociaż jak wiadomo, że lepiej zjeść główne danie na ciepło, przynajmniej powiedziałbym jeden posiłek na ciepło, ale z możliwością szybkiego jego przygotowania bez użycia wody lub ewentualnie z użyciem wody, ale bardzo minimalnej ilości. Także mówiłem, że liofilizaty na pewno tutaj odpadają. Ale coś, co wymaga dodania odrobiny wody, krótkiego podgrzewania jest ok. Tu to, co dzisiaj pokażę, to raczej praktycznie nie trzeba dodawać wody. Ewentualnie jeśli będziemy wykorzystywać bezpłomieniowy podgrzewacz chemiczny, no to tam odrobina tej wody jest potrzebna, ale do samego dania już niekoniecznie.
Jeszcze jedna ważna rzecz. Do takiego plecaka wkładajmy rzeczy już wcześniej sprawdzone, więc jeśli coś kupujemy pierwszy raz, to najpierw spróbujmy, jak to smakuje, a dopiero później wkładajmy do plecaka. Może nam smakowo to nie pasować, więc po co później być zdenerwowanym. To samo się tyczy tak zwanych chińskich zupek. Raczej takie coś się nie nadaje. No, na makaronie samym raczej daleko nie zajdziemy. Dotyczy się to w zasadzie robienia też wszelkich zapasów. Najpierw coś kupmy jedną rzecz, spróbujmy, a dopiero później kupmy w większej ilości, jeśli nam takie coś odpowiada. Więc nie kupujmy czegoś wyłącznie, bo jest tanie, ale może się to później okazać, że jest to niedobre, chociaż tanie rzeczy też są dobre. Ale najpierw spróbujmy, później robimy na tym poziomie zapasy i wkładajmy ewentualnie takie coś do plecaka tego ewakuacyjnego. I jeśli chodzi o komplet jedzenia na pełne 3 dni, to może nam załatwić w zasadzie jedna rzecz, czyli racja na przykład 7 oceanów w ilości 3 sztuki i mamy załatwiony komplet na 3 dni. Małe, tanie, lekkie, wysokokaloryczne, długi termin przydatności. Nie musimy więc się martwić o nic, sprawdzać co roku czy co 2 lata, czy nam się coś tam nie przeterminowało. Może to sobie leżeć w dowolnych warunkach atmosferycznych i będzie ok. Oczywiście pod względem smakowym nie każdemu może takie coś pasować. Można to zjeść w takiej formie lub ewentualnie rozkruszyć i zalać ciepłą wodą. Powstanie coś w rodzaju owsianki, ale oczywiście to jest troszeczkę gorsze w smaku jak dla mnie niż jedzenie takiego czegoś na sucho. Oczywiście jeśli komuś nie pasuje takie coś w takiej ilości, może na przykład zabrać 2 sztuki takie, plus ewentualnie coś innego, jeśli akurat taka duża ilość kalorii komuś na przykład jest niepotrzebna. No ale według mnie to jest bardzo fajna i tania opcja na załatwienie całego jedzenia w plecaku w ilości 3 sztuki lub 2 sztuki plus coś dodatkowego. Oczywiście tego typu racje występują w wielu innych formatach, rodzajach, oczywiście w innych cenach. To w zasadzie jak dla mnie jest dobre i tanie. Ale oczywiście każdy sobie zrobi jak uważa za stosowne. Ja sobie na przykład nie wyobrażam, abym miał jeść wyłącznie takie coś przez 3 dni. Raczej takie coś się nam znudzi, nie będziemy raczej zadowoleni z tego, więc ja wolę zrobić coś innego Nie bazować wyłącznie na takim jedzeniu, tylko na bardziej urozmaiconym. Oczywiście należy też mieć ze sobą węglowodany, białko, tłuszcze, więc nie polegajmy wyłącznie na jakiejś jednej konkretnej rzeczy, a tylko dlatego, że jest to wysokokaloryczne. Potrzebujemy właśnie te trzy rzeczy, które wymieniłem. Więc moja propozycja zamiast trzech takich racji lub ewentualnie dwóch plus jakieś dodatki, jedna sztuka taka plus dania do zrobienia na ciepło w takiej formie, czyli na przykład takiej, której występują w racjach wojskowych, w takim opakowaniu. Bardzo świetna sprawa. Można zjeść to na zimno lub na ciepło, albo podgrzewamy to na jakiejś kuchence lub na jakimś ogniu, lub przy użyciu bezpłomieniowego podgrzewacza chemicznego, albo też jeśli nie mamy dostępu do takich wojskowych racji z takimi daniami w takim opakowaniu, tu akurat jest przykładowe danie indyjskie, też właśnie występuje w takim fajnym opakowaniu. Można oczywiście z tego opakowania zjeść, więc nie potrzebujemy brudzić dodatkowo jakichś talerzy, naczyń. Bardzo fajna opcja. Lub ewentualnie w tego typu saszetkach plastikowych. Jest kilka w Polsce producentów produkujących tego typu dania. Też to jest bardzo dobra opcja. Można zjeść na zimno lub na ciepło. Też da się podgrzać bezpłomieniowym podgrzewaczem chemicznym, bez żadnego problemu. Bardzo fajna sprawa. Jak ktoś nie ma dostępu, powiedzmy, do tego typu wojskowych rzeczy lub ewentualnie tych indyjskich, no to takie coś już jest bardziej dostępne w sklepach stacjonarnych. Przez internet to wiadomo, można zamówić wszystko. No i takie danie można podgrzać w dowolny sposób, na przykład właśnie takim bezpłomieniowym podgrzewaczem chemicznym. No i według mnie, jeśli chcemy rzeczywiście zjeść takie coś na ciepło, tego typu danie, no to do takiej jednej racji dołączamy trzy takie dania. No i oczywiście musimy mieć też trzy takie podgrzewacze, o ile od takiego sposobu będziemy chcieli skorzystać. Ale jak dla mnie jest to bardzo fajna opcja, bez możliwości uruchamiania ognia, w cichy i skryty sposób można takie coś sobie podgrzeć. I też jest w porządku. Kolejną rzeczą całkiem fajną jest oczywiście suszona wołowina.
Tu też można mieć 3 sztuki, czyli po jednej takiej powiedzmy przekąsce na jeden dzień. Mamy dobre źródło białka. Oczywiście można zrobić własnoręcznie taką wołowinę, ale według mnie kupione w takim oryginalnym opakowaniu zdecydowanie dłużej przetrwa niż takie robione własnoręcznie i pakowane na przykład próżniowo. Zdecydowanie jest to bardzo fajna przekąska jako dodatkowe do innych tych elementów. No i też nie zajmuje zbyt dużo miejsca i jest to dosyć lekkie. Kolejna rzecz, która jest tania, lekka, wysokokaloryczna, to słonecznik prażony w takich małych opakowaniach. Też bardzo fajna rzecz. Spokojnie możemy do plecaka włożyć 3 takie sztuki lub nawet trochę mniej. Oprócz słonecznika lub zamiast słonecznika, jak ktoś nie lubi, może być też mała paczuszka orzechów. Też będzie fajnie, albo jedna sztuka tego, jedna sztuka orzechów. Też będzie dobre źródło tłuszczów. A też nie zajmuje zbyt dużo miejsca. Coś na słodko też by się przydało. W tym przypadku akurat baton musli z dodatkowymi minerałami. Jest na polskim rynku bardzo duży wybór takich rzeczy. Wiele osób twierdzi, że to niezbyt zdrowe, zwłaszcza takie powiedzmy określane jako fit. No ale oczywiście jak się zje te parę sztuk, to nic się z tym nie stanie, a na pewno jakaś kaloryczność, dodatkowe minerały i witaminy tutaj wpadną. Na pewno będziemy bardziej zadowoleni z takiego jedzenia niż z jakiegoś dziadowskiego. 3 batoniki spokojnie możemy takie włożyć do plecaka. I kolejna rzecz, baton proteinowy. Białko, jak wiadomo, ważne też jest. Nie zajmuje też to dużo miejsca, też jest lekkie. Spokojnie możemy mieć 3 takie sztuki, czyli po jednej sztuce na jeden dzień. I kolejna jakaś rzecz, też dosyć słodka, dobra, wysokokaloryczna, no to sezamki. Też bardzo fajna rzecz, lekka. Spokojnie możemy mieć 3 takie sztuki w plecaku. Oczywiście są osoby, które zapewne mogą włożyć na przykład chałwę. No chałwa powiedzmy, że ma dosyć kiepskie opakowanie, lubi się rozwalić, może nam się ta chałwa wylać z takiego opakowania, raczej takiego czegoś nie polecam. To samo może się tyczyć też czekolady, ale jeśli zapakujemy w dodatkowe opakowanie, to czemu nie? Ale jak widać mało zajmuje, lekkie, tanie.
No i to chyba by było wszystko, jeśli chodzi o moją propozycję. Proszę się tu też nie sugerować konkretną marką, konkretną firmą, bo do wyboru w Polsce mamy całe spektrum takich dodatków. Oczywiście nie wszystko da się dostać w stacjonarnym sklepie, no ale od czego jest internet? Możemy część zamówić w internecie, część kupić w stacjonarnym sklepie. W zależności w jakim mieście też żyjemy. W jednym jest większy wybór, w innym nieco mniejszy. Większość spokojnie da się zamówić przez internet bez żadnego problemu. To, co się nie da, kupujemy stacjonarnie. Jak wspominałem, jak coś jemy pierwszy raz, kupmy jedną sztukę, spróbujmy, czy nam takie coś pasuje. No i według mnie taki zestaw jest zdecydowanie lepszy niż wyłącznie trzy takie racje, chociaż to wyjdzie najtaniej i najlżej. Tutaj już będziemy mieli nieco ciężej, ale bardziej urozmaicone. Według mnie lepsza opcja niż jedzenie wyłącznie takich samych, powiedzmy, batonów z tej racji. Ale oczywiście każdy może sobie zrobić, jak uważa za stosowne. Według mnie takie coś jest lepsze, urozmaicone jedzenie niż zjadanie wyłącznie takich batonów. Czy to się akurat sprawdzi dla kogoś taka propozycja zróżnicowanego jedzenia, czy wyłącznie posiadanie takich racji, to każdy oczywiście musi sobie na takie pytanie odpowiedzieć sam. W moim przypadku raczej wolę mieć coś zróżnicowanego. A w sumie jest to wszystko tutaj dosyć lekkie. Jak widać, można się obejść bez wkładania do takiego plecaka ciężkich rzeczy w postaci słoików lub nawet i puszek. Da się wszystko spokojnie kupić w lekkich, plastikowych lub metalizowanych opakowaniach. Oczywiście zawsze można sobie to dołożyć jakiś jeszcze woreczek specjalny, na przykład taki z dobrym zamknięciem strunowym albo ewentualnie takim odpornym na wodę i wszystko w jednej kupie zapakować i do plecaka. No i taka to jest moja propozycja, jeśli chodzi o żywność do plecaka typu bob, ewakuacyjnego, ratunkowego i tym podobnego, jeśli chodzi o nazwę. Wszelkie dodatkowe informacje na ten temat będą prawdopodobnie jeszcze pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.